Drodzy Państwo, przed nami wieczór pełen piłkarskich emocji. Zachęcamy do pozostania przed telewizorami. Zapowiada nam się kawał dobrego futbolu. A ze stanowisk komentatorskich witają się z Państwem zwarci i gotowi Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Z wypiekami na twarzy wyczekujemy dzisiejszego meczu i mamy nadzieję, że dostarczy nam ogromu niezapomnianych wrażeń. Rumunia zmierzy się z Walią.
Bardzo się cieszę, że możemy komentować to spotkanie. Liczę na ogromne zaangażowanie ze strony zawodników i po prostu na kapitalne zawody.
Teraz na ekranie wyjściowy skład ekipy gospodarzy. Zanosi się na to, że zagrają 1-4-3-3 z klasycznymi skrzydłowymi, Jacku.
Czyli najpewniej postawią na wrzutki do środkowego napastnika, grę na obieg bocznych obrońców i asekurację obrony przez środek pola. Konserwatywne ustawienie jak na dzisiejsze standardy, ale to nie znaczy, że się nie sprawdzi.
Przed nami jedenastka drużyny gości. Drużyna zagra tu chyba w ustawieniu 1-5-3-2, Jacku.
Na to właśnie wygląda. To ustawienie z mocną defensywą, w którym środkowi obrońcy muszą jednocześnie dobrze panować nad piłką i umieć ją wyprowadzić, inicjując ataki. Nie liczyłbym tutaj ze strony tej drużyny na szybkie kontry. Raczej na cierpliwe konstruowanie akcji z udziałem tercetu środkowych pomocników.
No to zaczęło się. Marin.
Znakomicie wyczekał rywala i odebrał piłkę. Panuje nad piłką, pędzi w stronę bramki. Ale to by było tyle. Koniec akcji. Jak się rozwinie ten atak? Są coraz bliżej bramki. Znakomicie teraz przejmuje piłkę. Mur. No i po ataku zagrożenie minęło. Marin. I rywal zostaje w tyle. Umówmy się, nie było tutaj żadnego zagrożenia. Ruszył do ataku, chyba wie, co chce zrobić. Ale nic z tego nie będzie. Dobra gra w obronie. Ładnie teraz w ofensywie, mają kilka możliwości rozegrania. Strata i muszą teraz uważać. Zdobywa teraz piłkę dla swojej drużyny. A i piłka leci daleko od bramki. Nie przyłożył się do tego strzału.
Szkoda, bo na pewno dałoby się to wykonać lepiej i może byłaby z tego strzału jakaś korzyść. Tomku, oby się coś tu zmieniło, bo nie dość, że sytuacji mamy jak na lekarstwo, to gdy już w końcu któraś z drużyn odda strzał, to nawet nie w światło bramki.
Man. Marin. Ciekawie budują teraz tę akcję. Są coraz bliżej pola karnego. Udany blok, brawo. Wilson. Ramsey. Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans.
I never really know what's going on.
Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Zagrał teraz niezgodnie z przepisami. Będzie rzut wolny. Nic z tego nie będzie. Przechwyt. Daniel James. Moore. Marin. O, i to był książkowy odbiór piłki. James przy piłce. Teraz chcą wyjść z szybką kontrą. Było naprawdę blisko. Co za pech.
Ta kontra to był kawałek dobrego futbolu. Szkoda, że nie uderzył nieco celniej.
Pozostało jeszcze 30 minut do końcowego gwizdka. Wciąż utrzymuje się remis. Spokojnie budują akcję. Nie, jednak nic z tego nie będzie. Z dużej chmury mały deszcz. Williams. Dobrze, teraz mija rywala. Nie udało się utrzymać przy piłce. Aaron Ramsey. Moore. Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. Zbiega teraz ostro ze skrzydła. Ale atak spalił na panewce. Świetna gra w obronie. Jest już na połowie drużyny przeciwnej. Ma kilka opcji w zanadrzu. Dobre ustawienie, jakże potrzebna interwencja. James przy piłce.
Kiedy mecz jest tak zacięty jak ten dzisiejszy i aż kipi od emocji, wtedy o wyniku potrafią rozstrzygnąć, wydawałoby się, detale. Na pewno znaczenie może mieć postawa kibiców. Zagorzały doping trybun potrafi ponieść piłkarzy do zwycięstwa.
A teraz decydują się na korektę. Posyłają do boju gracza ze świeżymi siłami.
Naprawdę zależy im, by przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść. Czy ta doskonale bramka? Takie interwencje pod koniec meczu mają podwójną wartość. Utrzymują drużynę w grze i dodają pewności partnerom.
A przecież gdyby to wpuścił, drużyna znalazłaby się w krytycznej sytuacji.
Ależ niesamowity przechwyt na połowie rywala. Kardynalny błąd w tyłach. Sędzia